Znasz to uczucie, kiedy w rozgrzanej rozmowie biznesowej albo w poważnej kłótni czy dyskusji z partnerem nagle wszystko idzie kompletnie nie tak? Kiedy z pozornie kontrolowanej sytuacji zrobił się totalny chaos, a ty zamiast osiągnąć to, co chciałeś, wychodzisz z tego w jeszcze gorszej sytuacji niż gdy zaczynałeś? No i potem myślisz sobie, co tu się w ogóle stało? Dobre pytanie, bo jak jest to możliwe w ogóle, że człowiek, który w wielu sytuacjach potrafi być skuteczny i opanowany, nagle popełnia podstawowe błędy komunikacyjne, które rujnują mu zarówno negocjacje biznesowe, jak i najbliższe relacje? I co najgorsze, on często nawet sam nie zdaje sobie sprawy z tego, że coś takiego robi. No ale nie będę cię tylko straszył problemami, bo jak zwykle u mnie dostaniesz też konkretne sposoby, jak tego uniknąć i jak zacząć reagować w sposób, który rzeczywiście przyniesie ci znacznie lepsze rezultaty. Bo prawda jest taka, <laughs> że większość z tych błędów ma jedno wspólne źródło – przyzwyczajenia związane z naszym ego, które w wielu sytuacjach są bardziej przeszkodą niż pomocą. Paradoksalnie ci ludzie, którzy nauczą się panować nad tym, stają się znacznie bardziej skuteczniejsi zarówno w biznesie, jak i w życiu prywatnym.